Patrz, jak chodzi do ogniska. Jakbyś stanął, to byś na pewno trafił.
Siemano, dzisiaj jesteśmy znowu na naszym jeziorku, będziemy ciupać okonie. Jak na poprzednim filmie, mam nadzieję, że również fajnie połowimy. Tyle, że dzisiaj jest nas trzech. Maciej będzie łowił na casting, a my z Michałem okonie. Dzisiaj ja łowię kabana. Co za łeb?
A ściemniłeś ekran Dominik?
Nie. Aj, kurde, z opadu ty.
O, tam lubią stać, no.
Nie mam nic. Aj, o, siedzi, siedzi.
I fajnie.
Nie.
Nie.
Ale jest pierwszy. Taki szkrabek.
Pierwszy na szczęście. Pamiętasz Dominik? Jakieś urwisko ma. Ej, nie no dobra, dosyć będzie.
Pokaż, daj rzucić.
Patrz na to.
Poplątać.
O, jak to ładnie tańcuje. Na jedną gumkę.
Czekaj.
Na jednego żerka.
Mówisz, że się nie poplączę?
Poplączesz na pewno. Jak za głowy wrzucasz to. O.
O ty Aha, to w tą stronę działa.
No.
Działa, dobra, czaję.
<laughs> Połowione. Daj, daj rozplączę.
Masz, masz.
<laughs> Rzucił, poplątał i... Piękny, Michale.
Ale już był kuty.
To jest ten mój, co go wypuściłem przed chwilą.
No właśnie tak patrzę.
Ty dzisiaj?
Nie, chyba nie. Okej. Nic się nie dzieje tak naprawdę na pierwszym miejscu, pół godziny stoimy. Ja dostałem małego okonka i tak samo Dominik. Maciej rzuca kastem.
Ty, ale oni to będą widzieć.
Maciej,
Nie musisz tego opowiadać. Oni już to widzieli.
to co ja mam gadać?
Kolejny ruch.
Idziemy przed siebie.
Kolejny ruch. Lecimy dalej.
O.
No elegancko.
Piękny. Wymiarowy.
<laughs> Plecy ci pękły.
O, ale był strzał.
Ja już się nakręciłem. Mam jeszcze tyle browara w domu, że...
Siedzi, czekaj.
Siedzi?
No.
Ule ci wziął od razu. Masz
Czekaj, bo mam ładnego.
Nie mam podbieraka.
Nie no, fajny jest. A nie, myślałem, że jest większy.
Nie no, normalny.
Okoń był już kiedyś ukuty, patrzcie na to. On jest mi wpięty tutaj, a tu ma już dziurę. I mamy takiego konia, 30. Nie depnij mi wędki. Ładniutki.
Aha, bo on się wplątał w te. W lilię, wiesz? Też będzie ciężko, bo tu. Wpadł przez lilię. No, halo, halo, halo. Spoko jest, no. Takie 35?
Więcej chyba.
Będzie, nie?
O. I uciekł. <laughs>
Mega.
Duży?
No. Kamień kręci. Jest.
Szczupak będzie.
Kaban. Kaban.
Iść do ciebie? A nie, ja i tak się tam.
No, nie wiem, ale jest mega ryba. Mega ryba.
O chłopie. 4 dychy mi bite.
Będzie miał
Bite 4 dychy. Ile?
38,5?
Co ty? 40. Pokaż mnie.
Dobry jest, no. Trzymaj go. Weź tego.
Daj, się uwalił już.
41.
41.
Ty, 4 dychy ma?
No, 40,5, no. Nie, 4,1.
Ej, ale patrz, jaką ma w ogóle tą przeciętą.
Ale się rzuca. Będziesz go musiał umyć zaraz ładnie.
No. Umyj, umyj. Patrzcie to.
No, narósł.
Oznaczony.
Nie, coś go capło.
No wiem, ale już dla nas będzie wiadomo, że to jest, wiesz, ta ryba.
No.
Może też.
<laughs> Nagrywasz?
No nagrywam cały czas.
Jak ja go złapałem teraz? Przestań, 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 przestań. Druga 40 w tym roku. Mega się cieszę. Znowu tanta 2 cale. Także Fish Up mega dzięki, bo no robi robotę ta guma tutaj. Wypuszczamy.
A, słabo, nie widać. Za mocno. Za tego. Czekaj, daj jeszcze raz.
Nie wiem, no. Chciałbym, żeby to były te byczki.
Co?
Chciałbym, żeby łowili te byczki. Siedzi. Spadł. Siedzi. O kurde! O kurde. Będzie fajny, będzie fajny, jest fajny, ale nie jest jakiś ogromny. Spoko, poradzę sobie, bo on malutki jest. Ło, ale było blisko.
Tak zwany patelniowy.
Patelnia.
No. Wypuszczamy.
Wędkarskie porady Micha.
Taka sytuacja się wydarza czasem z tantami. Tu jest reszta. I teraz najlepszym sposobem jest po prostu zgrzanie tego. Bierzesz na zapalniczkę, nagrywasz trochę dupkę, to się przytapia i po prostu przykładasz, nie? No i cyk, i jest zgrzane, nie? I tanta znowu ma ogonek.
Dobra, co prawda ja dzisiaj może nie za dużo łowię, ale Michu połowił. I idziemy już na ostatnią miejscówkę, zrobiło się ciepło, teraz więcej ludzi. I jeszcze jedna ryba.
Pies pewnie, nie? Siedzi.
Fajny?
W drzewie. Kurde, w drzewie jest.
Ale widzę go.
Ja też. Wyjdzie.
A nie dużo.
Duży, no. Ale idź tędy, o. Na jeży.
I na dzisiaj wystarczy. Możecie zostawić łapę w górę i napisać komentarz, na jakie ryby mamy kolejne jechać.
Siemano.